Nie mówcie, że to będzie takie proste. Liczyłem na coś cięższego. Wow, wow, się zagapiłem. No i mnie usmażyło, ła. Proszę przestać. Hej, hej widzu, Archon Quest zakończony, doktor pokonany, ale wiecie co? Oczywiście te wszystkie walki z głównym nowym jakimś bossem, weekly bossem, podczas tych questów są dość średnie, a więc dzisiaj czas go zakończyć normalnie, tak jak mamy go cotygodniowo, więc lecimy zemścić się na doktorku i mam nadzieję, że będzie o wiele cięższy niż to mieliśmy podczas właśnie Archon Questa, bo wydaje mi się, że będzie zupełnie inaczej wyglądał, będzie miał inne mechaniki i będzie o wiele cięższy. I na to liczę. No i przy okazji zemszczę się drugi raz. Aj, dobra, czas zacząć przedstawienie. Zobaczymy, jak to będzie szło. Mhm, dobra, na razie zaczyna tak, jak to normalnie w Story Questie, a w Archon Questie znaczy się, chowamy się za filar. No i co, co mi to zrobiło niby? A, i kolejne te same ruchy wykonujesz. Dobra, może jednak on się w ogóle nie zmienia. A w ogóle ile mu bije? Ojej, ile on ma H P? Praktycznie mu nic nie robię. No to to trochę nieładnie. <laughs> Co ty znowu tworzysz? Ty co to za czerwone coś? Ty wcho... Jestem tu, no i co? Ła, dostaję! O nie, zamroziło mnie. Dobra, ale żyję. Do jakiegoś dziwnego świata jestem. Muszę ich pokonać i wtedy dostanę coś. Dobra, lecę. Ła, lasery. <laughs> Dobra, to jest coś nowego, to jest coś nowego. Zastanawia mnie jedno, czy długo tutaj mogę być? Dobra, za dużo tych laserów, idę stamtąd. To będę tak zmieniał targety. Nie wiem, czy to ma sens, czy nie, ale zróbmy tak. No co za durny laser. Proszę przestać. No, <laughs> nie mam czasu, żeby atakować. Co chwila leci na mnie ten laser. Dobra, jeden zbity. Co dalej? Zbijamy dalej. Ej, H P mu spadło. Ej, okej. Ej, czyli warto ich zbijać. Czyli, a, to jest główna mechanika w takim razie. Tylko że trochę tak dziwnie, że tutaj mi nic nie grozi poza tymi laserami. Co po prostu raz na jakiś czas unik zrobię, żeby nie dostać i tyle. Nie mówcie, że to będzie takie proste. Liczyłem na coś cięższego. Wow, wow, się zagapiłem. No i mnie usmażyło, ła. Proszę przestać. Bo to leci definitywnie w moją stronę. I ten taki puls, co on uwalnia, to jest jakby, nie wiem, czujnik, nazwijmy to, że o, tutaj stoi, więc tutaj laser leci. No, no może tak być. <laughs> No padaj. I znowu robisz to samo. No i no, no, a to aż, aż korci, żeby we, wchodzić do tego miejsca. <laughs> Po co go mam bić? Ała, dostaję co chwila obrażenia od tego. Ja może jednak powinienem wchodzić do tego? No, wchodzę, bo ała, boli. I znowu tutaj, ała! No, co to za... <laughs> Co to za promienie dziwne? Jakiś nowy dodatek do tego wszystkiego? No! Ej, widzieliście to? Co to za oszustwo było? <laughs> Wbiegłem i laser się tak nagle pojawił. Jeszcze w miejscu, gdzie ja odaszowałem. No to oszustwo. Ja rozumiem, że na tym polu jest ten czujnik, nazwijmy to, i wtedy we mnie celuje. Wow, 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 wow. Trochę irytujące jest to, że co chwila są te lasery.
O, mam się na niego nie patrzeć? Dobrze rozumiem? Tak. <laughs> Okej. No to się nie patrzę. No i znowu się to tworzy i biegniemy tam do środeczka. No jeszcze nie mogę wejść, dobra. Dopiero będę mógł. Może z- zaraz zginę przez to, że to się powiększa i to sporo zadaje obrażeń. Dobra. I szybko wchodzimy tu. Ała, dostałem jeszcze. Dwa kaple. <laughs> Ej, ja tego nie zrobię zaraz. Bo on oszukuje. W niesprawiedliwy sposób. Ej, ale wiecie co? Walka podczas Archon Questa chyba była bardziej ciekawa. Bo to, to trochę tak, no, psuje ten klimat, że ja wchodzę co chwila w ten portal i robię tak w taki sposób najwięcej. <laughs> To chyba tak nie miało wyglądać. Albo po prostu za często to się pojawia. Powinno być jakiś cooldown na to. No to tutaj nie ma żadnego zagrożenia poza tymi laserami. <laughs> Ale tu wystarczy dobre uniki robić. Mieć oczy dookoła głowy. Dobra, zbity został ostatni. Czekaj, energii się naładuję. <laughs> Cierpliwości. Nie mówcie, że zrobię doktorka za pierwszym razem. Ej, czemu to teraz łapie mnie tutaj? Myślałem, że to w momencie, kiedy wejdę na to pole specjalne. <laughs> A to nawet poza mnie gania. No i znowu tworzy to. Znowu spadają te meteory, te wielkie głazy, za którym mamy się schować i czekamy na ten durny moment, żeby go zrobić. No i co? Co ci to dało? No i to się pojawia. Teraz będziemy mieli ten specjalny rim. Tylko musimy chwilę poczekać, aż się pojawi takie... O, teraz można. Skakujemy i od, odbiegamy, żeby nie dostać tym deszczem specjalnym. No i znowu tu jesteśmy. No i jak to tak ma wyglądać ta walka? Eh, to proste. Bardzo proste. Ja to zrobię za pierwszym razem, jak się za bardzo nie rozgadam przy tych laserach. Ach, no i co? Jest na strzała. Dobra. A, okej, okay, tu też psuję. Tu też psuję, widzę. Naszą, nasze poruszanie się. No w co ty uderzyłaś, Luna? No i zaraz przegram. Patrzcie, ile mu H P zostało. <laughs> Ej, ja to mogę przegrać. A, biegnij tam! Zanim to spadnie. No jeszcze zginę od tego. Od tego powiększającego się promienia. O mnie! Ała! Dobra, idę jego uderzyć. I wtedy przeżyję. I wygram to. Boing. Brawo. Za pierwszym razem. <laughs> Ale beznadziejna ta mechanika jest. Tym dodatkowym światem, no. O maj, za pierwszym razem. Ja liczyłem, że będzie jakieś cięższe wyzwanie, ale no to, co wymyślili, no to jednak... Ach, popsuło mi wszystko. Popsuło mi wszystko. Ja liczyłem, że będziemy normalnie walczyć, będą jakieś dodatkowe mechaniki, że jednak musimy tam wchodzić, ale tam jest jakiś, nie wiem, ograniczony czas, czy coś takiego, że możemy po prostu... Ach, no nie wiem. Musimy jakoś dobrze ograć to. Nie, tam po prostu mamy trzy manekiny, które stoją, nic nie robią i trzy lasery, które też nic nie robią, bo nie mogą trafić. Więc a, rozumiem, jakby nas stamtąd cofał, czy coś takiego, albo byśmy, traf-, nie wiem, tracili energię po jakimś czasie, czy coś takiego. Nie. Wystarczy, że to robimy i tam nie ma żadnych zagrożeń. Z nim nie musimy w ogóle walczyć. I tak, moi drodzy widzowie, doktorek pokonany jako weekly boss i powiem wam, było to zbyt łatwe. Hoyo postarało się zrobić naprawdę niesamowite efekty co do tego weekly bossa.
Że walka wyglądała cudownie, ale nie, dostajemy coś takiego, gdzie wchodzimy w specjalny portal, przechodzimy do innego świata, rozwalamy trzy pacyny i koniec. I koniec, to jest mniej więcej walka. Oczywiście możemy go robić bez tego, ale po co, jeśli mamy takie ułatwienie? Więc no trochę takie rozczarowanie. W Archon Questie ta walka była o wiele lepsza niż to, co mamy robić co tydzień. A wy co uważacie o tym naszym doktorku cotygodniowym? Fajnie się go robi, czy raczej to jest jeden taki z gorzej zrobionych, choć wizualnie świetnie zrobionych weekly bossów? A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.